Mamy sponsora tytularnego o ładnej nazwie. Będzie się wpisywała w nazwę klubu, będzie funkcjonował ten sponsor. Ten sponsor daje nam gwarancję, daje nam pieniądze i daje stabilność budżetową w sezonie 2014.
Liga żużlowa w Polsce to najlepsza liga na świecie, w przeciwieństwie na przykład do piłki nożnej, no i postanowiliśmy zainwestować w ligę żużlową. Będziemy finansowo wspomagać klub.
Będziemy walczyć o to, żeby na pewno funkcjonować w sposób poprawny w playoffach, żeby klub był widoczny, żeby na każdym meczu zawodnicy dali z siebie wszystko, ich forma była stabilna. O to ma dbać też klub. Zawodnicy mają dbać o swoje emocje i o swoje zaangażowanie. My mamy dać im do tego środki, zarówno sprzęt, jak i pieniądze. Chcemy wybrać profesjonalnego menadżera, który zajmie się klubem. Jeżeli to będzie maniak żużlowy, będzie rewelacyjnie. Przede wszystkim chcemy menadżera, który zajmie się, ustabilizuje i zwiąże się z klubem na najbliższe sezony. Przede wszystkim fachowiec. Trudno mówić o kandydatach, jeżeli dzisiaj nie mamy zbudowanych jeszcze założeń. One będą przedstawione przed Wielkim Czwartkiem. W sezonie 2014 Włókniarz będzie funkcjonował pod wizerunkiem Kantor Online Włókniarz Częstochowa.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.